Mamy dosyć tego bałaganu, chcemy sami się rządzić, domagają się lokatorzy z bloku komunalnego przy ulicy Morcinka jeden w Leszczynach. Mieszkańcy od miesięcy chcą założyć wspólnotę mieszkaniową, jednak urzędnicy z niezrozumiałych dla nich powodów nie zgadzają się na to. Postanowiliśmy więc sami to sprawdzić z naszą kamerą. Blok przy ulicy Morcinka jeden w Czerwionce Leszczynach. Mieszka tutaj czterdzieści osiem rodzin. Budynek z daleka wygląda wcale przyzwoicie, ale tylko wygląda, mówiąc z przekąsem mieszkańcy i wyliczają.
Tu po prostu są takie usterki, jak się zwracamy do pana dyrektora Ucherka, no to mówi, że nasz blok jest super, wszystkie wymagania techniczne są stuprocentowe, nie? Jak mu się mówi, że rynny są i nasz blok już się robi zielony, to jest nieprawda.
Niech się pan tam sfilmuje ta ściana, jako zielono jest.
No, niech pani się obejrzy nas za siebie, tam ta wszystko pleś.
Rzeczywiście ściany bloku są miejscami zielone od wilgoci. To dziwi, gdyż kilka lat temu budynek był ocieplony i pomalowany w ramach termomodernizacji całego osiedla. To nie jedyne mankamenty, żalą się dalej lokatorzy.
Nawet drzwi nam nie wymienią, ja na parterze mieszkam, to tak wieje, tak ciągnie, że strasznie w nim.
Drzwi nam nie dali, bo powiedzieli, że mamy spłacić za tych, co nie płacą. To nam dadzą okna i drzwi, jak da, zapłacimy za tę wodę, kto nie płaci. No i my płacimy uczciwie.
Na co idą pieniądze z naszych czynszów, dopytują się mieszkańcy i domagają się utworzenia wspólnoty mieszkaniowej. Sami chcemy się rządzić, mówią leszczynianie z Morcinka.
Jak najbardziej za wspólnotą, bo wtedy wszystko nam się należy, a tak nic.
Wspólnota, przede wszystkim wspólnota.
Sami będziecie mogli decydować o tym, co robić.
Oczywiście będziemy płacić do wspólnego worka, ale coś z tego będzie.
Co, zazdrościcie innym wspólnotom?
No, no zazdrościmy, bo my tak samo płacimy jak oni. A nie mamy tego luksusu, że mamy ciepło w klatce i w domu.
Sprawa jednak nie jest taka prosta, jakby się wydawało.
Tak, chcemy z, z, złożyć wspólnotę, założyć i no z tym, że tu są grunta od, od x lat nieuregulowane, nie?
Ja tu mieszkam ponad pięćdziesiąt lat, też nic nam nie dali. dwadzieścia lat ma wniosek złożony, że na wykup. Tak, bo tak było zebranie było, to dwadzieścia lat nie mogą znaleźć jakiegoś człowieka, który tu prawdopodobnie jest w Ameryce i ma jakieś tam te ziemię. To jest śmieszne, jeśli on podatku nie płaci nic, to chyba my mamy prawo to wykupić.
Czy rzeczywiście założenie wspólnoty mieszkaniowej jest niemożliwe z powodu biurokratycznych przeszkód? To wiedzą najlepiej urzędnicy.
Ten budynek jest tak pechowo położony, że stoi częściowo na gruntach prywatnych. Dopóki tego gmina nie ureguluje, dopóki nie stworzy się jednolitego gruntu gminy, dopóki się nie wydzieli działki geodezyjnej, ta sprawa nie może ruszyć z miejsca.
Gmina od dawna poszukuje właściciela części działki, na której stoi blok. Sprawa jest już nawet w sądzie, tłumaczy dyrektor Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej Marian Ucherek.
Sądu nie można poganiać, ksiąg wieczystych nie można napisać, prawda? To wszystko trwa.
Jeżeli gmina ureguluje stan prawny gruntów, wówczas ten budynek będzie natychmiast prywatyzowany, zapewniają urzędnicy, dodając, że lokatorzy na razie nie mają na co narzekać.
Mieszkań typu takie jak są na przykład na Morcinka, wysokostandardowe, z centralnym ogrzewaniem, ocieplone, o nowoczesnych rozwiązaniach technologicznych, takich mieszkań nie powinno w ogóle być. To są mieszkania dla normalnych ludzi, którzy normalnie zarabiają, normalnie pracują, chcą żyć, mieszkania wykupują, rządzą się nimi i tak dalej.
Dyrektor Z G M U potwierdził jednak, że pieniądze z czynszów rzeczywiście idą do wspólnego worka, czyli do kasy zakładu. Jeśli jednak jest potrzeba, z kasy tej korzystają także i lokatorzy z Morcinka, choćby na remonty kominów czy dachu bloku.